Skandaliczna. To jest nie, nie do pomyślenia.
No, mam, mam, mam pytanie, czy organy władzy publicznej uprawnione do tego w jakiś sposób zainteresowały się tym swoistym poglądem na historię tego pana?
Teoretycznie każdy może, jest wolność słowa, każdy może wygłosić dowolny pogląd, nawet tak kuriozalne polityczne science fiction jak, jak to, że Maciej Kopiec miałby przenieść się w czasie do dwudziestego pierwszego roku, żeby w plebiscycie nie zagłosować na Polskę, bo na tą Polskę to ja tak rozumiem ten wpis, to on na pewno by nie zagłosował, skoro z dwojga złego wybrałby Niemcy, a jakby była trzecia opcja, to by wybrał trzecią opcję, czyli niepodległy Śląsk, co też wpisuje się no, współcześnie w ten separatyzm właśnie. To ja po prostu, ja chyba jestem zbyt dużym realistą, żeby móc świat postrzegać w takim political science fiction. Bo ja postrzegam, jakie skutki tego rodzaju narracja ma w gronie sympatyków, którzy namiętnie słowa, wpisy i tą swoistą publicystykę ówczesnego posła, obecnie senatora Macieja Kopca śledzą. Jakie emocje tego rodzaju wpisy wywołują w nich? Jak to nastawia istotną część polskiego społeczeństwa wobec Polski, wobec państwa polskiego? W czasach, kiedy tego rodzaju postawy stanowiły polityczny margines, można by to uznać za mniej groźne. W czasach, kiedy obywatel Maciej Kopiec wyszedłby na ulicę i taki pogląd wygłosił, można by to uznać za nieszkodliwe, ale w tym przypadku mówimy o człowieku, który piastował najpierw funkcję posła, a obecnie jest senatorem. Mówimy o sytuacji, w której senator ten reprezentuje pakt senacki, a więc reprezentuje ponadpartyjne porozumienie partii, które określają siebie, które określały siebie wówczas za demokratyczną opozycję, a obecnie jako obrońców tejże demokracji liberalnej. Tego rodzaju pogląd jest
Czyli można powiedzieć, można powiedzieć, przepraszam, można powiedzieć przewrotnie, że wówczas będąc demokratyczną opozycją opowiadali się za Republiką Śląską, a dzisiaj, a dzisiaj opowiadają się za być może za, wówczas nie mieli mocy politycznej, teraz ją mają, być może teraz opowiadają się za wdrożeniem tej, tego konceptu w życie.
trudno, trudno mi wyrokować nad tym. Ja chciałbym bazować na faktach, a faktem w tej historii dopełniającym tą, te, te swoiste historyczne puzzle, które układają ci politycy, jest fakt, że gdy przyszło do głosowania nad ustanowieniem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego rokiem Wojciecha Korfantego w polskim Sejmie, głosowanie odbyło się rok wcześniej, był jeden jedyny poseł, który zagłosował przeciwko. To był Maciej Kopiec.
Jeden, jedyny poseł, który się wyłamał i zagłosował przeciwko Wojciechowi Korfantemu, uhonorowaniu Wojciecha Korfantego. To jest naprawdę bardzo ciekawa postać. W niektórych wpisach, nie, niektóre wpisy Macieja Kopca są wulgarne na portalu X. Tam w screenach są publiczne wpisy. Nie wypada mi tego zacytować, ale nazwijcie mnie Śląską K. Co, co, coś w ten, coś w ten deseń. Ja już abstrahuję od tego, czy, czy takim językiem powinien się posługiwać senator. Moim zdaniem nie. Ale chciałbym zwrócić tutaj uwagę na pewien polityczny aspekt działalności i takich politycznych przepychanek, których uczestnikiem był senator Maciej Kopiec. Mianowicie, gdy okazało się, że Łukasz Kohut nie otrzyma jedynki do Parlamentu Europejskiego, to wybuchła wielka awantura. To też w życiu politycznym jest rzadkość, żeby między politykami tego szczebla wybuchła publicznie aż taka awantura. Maciej Kopiec zaczął, urządził rajd po mediach, w których nazywał Roberta Biedronia politycznym zerem, moralnym, tchórzem. A no, w jednym z jego, tutaj warto śledzić Instagram Macieja Kopca, w jednej z relacji, to też było Instastory, opublikowane zostało na profilu Macieja Kopca zdjęcie Roberta Biedronia i jego mamy, Heleny. I na twarzy Roberta Biedronia został wpisany tekst nasi, na twarzy mamy Heleny Taraban. To jest oczywiście aluzja do tego, aluzja do mm, opisywanej również w mediach tragedii rodzinnej Roberta Biedronia, e, tragedii, gdzie, w której miało dojść do przemocy fizycznej. E, no, mm, ja mogłem się spodziewać, że mm, tego rodzaju przykra, zresztą tłumaczona przez samego Roberta Biedronia i jego mamę, na ten temat również wywiadu udzielili, historia zostanie wykorzystana przez jakichś skrajnie Robertowi Biedroniowi nieprzychylnych homofobów. Ale została ta historia wykorzystana nie przez skrajnie prawicowych homofobów, tylko została wykorzystana przez Macieja Kopca, przez człowieka, który Robertowi Biedroniowi zawdzięcza swoją polityczną pozycję, swoje miejsce w parlamentach. Najpierw w Sejmie, A to w Senacie bez uprzedniego mandatu w Sejmie oczywiście nie byłoby możliwe. Tak samo dłużnikiem politycznym dla Roberta Biedronia jest też Łukasz Kohut, bo to Robert Biedroń był dla jednego i dla drugiego politycznym promotorem. Wydawałoby się, że mm, przez pewną wdzięczność takiego rodzaju narracja z wykorzystaniem do tego osób trzecich, którzy w polityce nie uczestniczą, powiązanych rodzinnie, więc mamy Roberta Biedronia przez osób, przez osoby, które wiele Robertowi Biedroniowi zawdzięczają, jest no niedopuszczalna, nie do, jest czymś nie do pomyślenia. A tutaj ta granica, ta granica przyzwoitości została przekroczona, gdy mnie poinformował również jeden z, to, to również z lewicy zostałem o tym poinformowany, o tym wpisie, no to ja nie mogłem uwierzyć. No, no, mogłem się spodziewać wielu rzeczy, ale czegoś takiego się absolutnie nie spodziewałem. Współczuję Robertowi Biedroniowi. Autentycznie mu współczuję, bo gdy w taki konflikt jest sprowadzana rodzina, już pomijam fakt wykorzystywania jego, jego partnera do tych zarzutów, że, że próbował zagwarantować miejsca w Parlamencie Europejskim dla siebie i dla swojego partnera, ale mnie bardzo zbulwersowała ta grafika przedstawiająca Roberta i jego mamę i, i jeszcze podpis pod nią. Domyślam się, że ten podpis napisał Maciej Kopiec, nie wiem, może jego asystent, ale to na tej samej grafice się znalazło i na jego profilu zostało wyświetlone. Tam można wyświetlić ten, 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 ten obrazek, że mm, trudno nazwać tego człowieka politykiem. O, o Robercie Biedroniu można powiedzieć wiele, że ten mem śmieszny nie jest, ale mówi wiele o tym, jakim jest człowiekiem. Tak zostało napisane.